Nowoczesność i tradycja, przedsiębiorczość i edukacja, kultura i aktywność. Jednym słowem Grudziądz. Blisko stutysięczna aglomeracja jest jedną z największych i najważniejszych w województwie kujawsko-pomorskim. Konsekwentnie stawia na rozwój w każdej dziedzinie, dzięki czemu oferuje swoim mieszkańcom i gościom nowe możliwości działania i podnosi jakość życia. Atutem Grudziądza jest położenie. Bezpośrednio przez miasto przebiegają dwie drogi krajowe, ale prawdziwą perłą komunikacyjną pozostaje autostrada A jeden z trzema węzłami komunikacyjnymi łącząca północ Polski z południem. Ponad siedemsetletnia burzliwa historia Grudziądza pozostawiła swój trwały ślad w postaci wyjątkowych zabytków. Już przy wjeździe do Grudziądza przez most na Wiśle wszystkich turystów wita unikatowa na skalę europejską panorama gotyckich spichlerzy. Ten przepiękny krajobraz zdecydował, że zdjęcia do filmu Tartak znakomitego reżysera Andrzeja Wajdy powstały w tym malowniczym miejscu. W mieście znajduje się wiele okazałych budowli sakralnych, zarówno zabytkowych kościołów, jak i dawnych klasztorów. Grudziądzka Cytadela to jedno z nielicznych miejsc, które oparło się wojskom potężnego Napoleona. Do dziś krążą legendy o nieodkrytych skarbach, jakie miały tam zostać ukryte podczas ostatniej wojny. Twierdza to jeden z najbardziej okazałych obiektów sztuki militarnej w Europie. Jednak ulubionym miejscem wycieczek pozostaje zespół trzech jezior otaczających Grudziądz. Baza noclegowa, plaże, przystanie jachtowe, jednym słowem doskonałe miejsce dla turystów. U boku znanych uzdrowisk w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim roku pod Grudziądzem odkryto złoża wód geotermalnych. Dziś w pełni wykorzystywana jest lecznicza moc solanki. Jest tu jedyna w Europie tężnia solankowa zamknięta w piramidzie. Miasto nieustannie dostarcza turystom wrażeń i emocji kulturalnych. Organizowane są widowiskowe imprezy, wspaniałe spektakle, letnie festiwale, koncerty, wernisaże czy wystawy. Grudziądz to silny i znany ośrodek wielu dyscyplin sportowych. W mieście dominującym sportem jest piłka nożna i żużel.
Zapraszam do Grudziądza.